Oczywiście tak jak się nikt nie spodziewał hiszpańskiej inkwizycji, tak nikt oczywiście się też nie spodziewał w tym momencie wybuchu pandemii, która spa- sparaliżuje cały świat, także Unię Europejską. W przypadku Unii Europejskiej konsekwencje polityczne i gospodarcze będą bardzo dalekosiężne. Przede wszystkim grozi nam wszystkim fala dużej recesji spowodowanej zastojem gospodarczym i skutki recesji najbardziej odczuwalne będą w Stanach Zjednoczonych, następnie w Unii Europejskiej i dopiero na samym końcu, nie wiedzieć czemu, ale to pewnie przypadek w Chinach. Jeżeli chodzi o Unię Europejską, to właśnie po to, by zapobiec tej recesji, powstał wspólny projekt początkowo francusko-niemiecki, czyli powołania tak zwanego Funduszu Odbudowy, mówiąc potocznie korona budżetu. To jest projekt pomocy gospodarczej dla krajów gospodarek, które będą pogrążone w recesji, ale jednocześnie moim zdaniem to jest też projekt bardzo ważny, może kontrowersyjny politycznie, bo tutaj włodarze, włodarze Unii Europejskiej, instytucji unijnych zdali sobie sprawę, że nie da się pewnych kwestii narzucić krajom europejskim. Trudno jest wciąż mówić o wspólnocie wartości, zatem może trzeba stworzyć więzi, które będą trwalsze, więzi w zależności gospodarczych, bo ten fundusz, fundusz odbudowy oparty jest przecież w połowie na pożyczkach, wspólnych pożyczkach zaciąganych przez kraje europejskie i w tym momencie to będą więzi trwalsze od jakichkolwiek innych. Więzi, które sprawią, że w najbliższej przewidywalnej przyszłości żaden z krajów unijnych nie ośmieli się pójść śladem Wielkiej Brytanii i wystąpić z Unii Europejskiej. Zatem to jest ten najbardziej widomy efekt pandemii koronawirusa. Drugim takim efektem jest moim zdaniem to, że też doszło do zmian politycznych, zmian w sposobie myślenia. Pojawiły się pomysły takie jak zawsze w sytuacjach kryzysów, kiedy to liderzy instytucji unijnych powtarzali jak mantrę: jedyną receptą na kryzys jest jeszcze więcej integracji. I tak jak w dwa tysiące ósmym roku, jak wybuchł tamtejszy ówczesny kryzys gospodarczy, to wtedy szef Komisji Europejskiej José Manuel Barroso powiedział: jeżeli będziemy pływać osobno, to wszyscy potoniemy, jeżeli będziemy płynąć razem, to się uratujemy. I mam wrażenie, że tym razem jest podobnie. Zatem konsekwencją polityczną, geopolityczną kryzysu związanego z pandemią koronawirusa będzie pogłębienie integracji europejskiej, Umocnienie tych więzi właśnie też za sprawą koronawirusa, ale także nowych uwarunkowań, nowych koncepcji politycznych, które się wciąż tworzą. No i pośrednio jest także konsekwencją tego wzmocnienie roli największej gospodarki europejskiej, czyli roli Niemiec.